Hej, witajcie na kanale Zmienny jak Lego. Dzisiaj mam dla was Booster Pack z serii LEGO Ninjago Master of Spinjitzu. Chyba dobrze to przeczytałem. O numerze katalogowym dziewięć pięć pięć jeden, przeznaczony dla osób od sześciu do czternastu lat, czyli ja już się nie łapę. No, jest to taki polybag bardziej niż zestaw, wydany w dwa tysiące dwunastym roku. Jeśli oglądaliście mój poprzedni film, to wiecie, skąd ja go mam. Ale tak w skrócie powiem, że znalazłem fajnego sprzedawcę na Vinted, gdzie ma właśnie takie perełki. Jako że mam dwie sztuki tego, e, jakby saszetki, polibagu bardziej, to mówię, otworzę sobie jeden na filmie i zobaczymy jego zawartość. Raczej już rzecz niespotykana, jak mamy dwa tysiące dwudziesty rok, osiem lat temu wyszedł ten polybag, ale no cóż, ja sobie tu otwieram od dołu, żeby nic nie zniszczyć. No, oprócz polibaga. No i tak, wyjmujemy najpierw pierwszy woreczek, woreczek z, y, chyba z, ze wszystkimi częściami. No i tutaj mamy jeszcze karty, których raczej nie będę otwierał, no bo też nie mam po co. Oraz, y, instrukcję, tak mi się dobrze zdaje, gdzie mamy przedstawione, jak budować tego Cole'a. O, jeszcze to, co mi zależało, czyli przedstawienie wszystkich innych zestawów. Tu mamy spinnery. Akurat ja sobie w dwa tysiące dwunastym roku kupiłem tego spinnera z Nią, którego właśnie tutaj mam, żeby pokazać, jak można zastosować ten, e, booster pack w rzeczywistości. Tak się prezentuje tutaj ta ulotka. No a z tej strony mamy zasady gry w te karty. Ja tutaj na chwilę was porzucam, wy tego nie odczujecie, ale ja sobie złożę tego Cole'a i zaraz wracam. Niby taka malutka rzecz, a <laughs> nawet części zapasowe się tutaj znalazły. Dostałem serek taki, y, szary oraz tą taką część bardziej techniczną. No i tak, przejdźmy może zaj-, najpierw o, do broni. Mamy tu takie trzy bronie, jest tu pałka, jakaś taka piła na patyku oraz, y, sztylety. Całkiem niezłe takie bronie, one wylądują do moich broni i to wszystko. Mamy również tutaj figurkę Cole'a, która jest bardzo ładna. Ma on na sobie strój kendo, który w ogóle, o ta część, ten naramiennik wygląda tak bardziej podróbkowo moim zdaniem. On tutaj ma strój z pierwszego, y, nie chciałem powiedzieć, z odcinków pilotażowych, ponieważ to nie są, y, to nie jest pierwszy sezon. O tak wygląda właśnie ten, te nadruki na torsiku, a nie chciało mi się ich tutaj nie poka-, y, nie chciało mi się ich pokazywać na figurce. No i tutaj mam przykład tego spinnera N I, do którego użyłem te części właśnie z tego booster packu. Dostaliśmy tu takie dzyndzelki oraz, e, takie jakby skały. No, mnie to zupełnie nie zachwyca. Ja kupiłem tego booster packa bardziej dla figurki Cole'a, no bo jednak to jest coś Czego nie można tak od tak sobie zdobyć. Jednak wiadomo, w dwa tysiące dwunastym roku to były inne czasy, każdy się tym zachwycał. Szkoda, że nie mam tego booster packu z tym wężonkiem, bo chętnie bym do niego, e, sobie go przygarnął, ale Colem też się zadowolę. I to chyba na wszystko z tego odcinka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do następnego odcinka i cześć!